Za nami już 6 treningów. Myślę, że dużo informacji dostali nasi zawodnicy, ale mam nadzieję, że w czwartek wieczorem już będziemy przygotowani, żeby mogliśmy jak najlepiej walczyć o zwycięstwo w meczu z Makedonią i chcemy tylko patrzeć na każdy następny mecz.
Tak, tak naprawdę przygoda reprezentacji z trenerem zaczęła się od piątku i tych treningów, aby przygotować się do pierwszego meczu, nie jest zbyt wiele. No ale taka jest rola nasza, żeby w tym turnieju zagrać jak najlepiej i przede wszystkim awansować na Igrzyska Olimpijskie.
Jest z nami jeszcze Michał Daszek, też prawa strona, prawe skrzydło naszej reprezentacji. Michał, perspektywy.
Znaczy, no tak jak powiedział Sławek, dużo nowych rzeczy, szczególnie dla tych zawodników, którzy nie mieli gdzieś wcześniej do czynienia z trenerem.
Czuję się tutaj świetnie. Doping jest bardzo głośny i żywiołowy przez całe 60 minut. Pamiętam, że tutaj zagrałem swoje drugie spotkanie w kadrze.
Tak. Po konferencji tutaj wszyscy będą do Państwa dyspozycji. Przepraszam, zadać pytanie teraz w tym momencie. Wszyscy chcą indywidualnie, tak? To myślę, że nie ma co przedłużać. W takim razie zapraszam. W takim razie.